Dzień dobry moi drodzy, witam Was na moim kanale, ja jestem Kinia i witam Was w mojej porannej rutynie. Słuchajcie, łóżko pościeliłam, zapomniałam, że odcinek nagrywam i zapomniałam z Wami pościelić łóżka, także łóżeczko jest już pościelone i witam Was w mojej takiej prawdziwej porannej rutynie, gdzie nie będę podkładała głosu, tylko będę tak sobie z Wami tutaj gadała, żeby była taka prawdziwsza ta rutyna, bez przedłużania po prostu zapraszam Was do oglądania. No i jeszcze jakbym mogła Was poprosić, słuchajcie, to kosztuje 0 groszy i zajmuje sekundę, zostawienie łapki w górę. Buziaczki, love you i zapraszam Was do porannej rutyny. Odsłaniamy żaluzję, proszę bardzo, mamy teraz światło w sypialni. Jak ktoś jeszcze nie widział, to pokażę Wam na szybko moją sypialnię i lecimy do łazienki, lecimy umyć ząbki, bo kurczę, zawsze po nocy mam tak, że muszę po prostu od razu umyć zęby, bo mnie drażni w buzi strasznie. Nie wiem, czy Wy też tak macie, dajcie znać taki, nie to, że zapach, tylko takie czuć po prostu, że tak nieświeżo jest w tej buzi. Po prostu mam takie coś, że muszę od razu umyć zęby. A moja sypialnia wygląda tak. Tutaj mamy wielkie łóżko, proszę bardzo, pościelone. Muszę te klamoty stamtąd posprzątać. Dzisiaj też będziemy sprzątali, bo ja zawsze rano sobie sprzątam, tylko ostatnio przez jakoś 2 dni mi się nie posprzątało i zrobił się leciutki syf. Tutaj mamy toaletkę, tą gablotkę, szafę. No i tak wygląda moja sypialnia. Jak ktoś nie widział w ogóle mojego mieszkanka, bo mam teraz nowe, to zapraszam Was do house touru. Jakoś niedawno był dodany na kanał, także na pewno go sobie znajdziecie. Dobra, jesteśmy w mojej łazience i zaczynamy od umycia ząbków, także proszę bardzo, czego używam na szybko? Colgate, byle jaka pasta i szczoteczka do zębów, słuchajcie. Kiedyś to wiecie, było miliony past do wybielania zębów, odkąd mam koronę na zębach, bo może ktoś tu jest nowy i nie wie, to ja mam koronę na zębach, mam spiłowane swoje zęby i wstawione na ich miejsce korony, także ja naturalnie biała, ale w ogóle teraz są takie jeszcze nieświeże, więc muszę je umyć koniecznie, także myjemy ząbki. Dobra, ząbki umyte, proszę bardzo. Tadam, tak się prezentują. No i przechodzimy do mycia twarzy. Słuchajcie, ja teraz używam takiego żelu, który zamienia się w olejek. Tak wygląda. Kosztował coś około 50 zł. Kupowałam w sklepie Ritualsa i powiem Wam, bardzo fajny. Dużo żeli działa na mnie tak, że mi strasznie podrażni. Mam strasznie czerwoną buzię. Po nim tak nie jest, nic mnie nie, często mnie też swędzi, nic mnie nie swędzi. Bardzo nie lubię olejków do twarzy, bo mam tłustą twarz. A ten zmienia się w taki olejek, nie taki mega tłusty, także mega fajny on jest. To nie jest reklama jak coś. Polecam Wam od serducha. Ma przepiękny zapach, więc sobie myjemy twarzyczkę po całej nocy. Zawsze się budzę z taką spoconą cerą. Ja mam taką cerę tłusto-suchą, że trochę mam miejsc tłustych, trochę miejsc suchych. Także taką cerę mieszaną, można powiedzieć. Ja rano w takie upalne dni, słuchajcie, lubię sobie psiknąć tą mgiełką dotleniającą z kwasem hialuronowym z Apisa. Ona jest bardzo fajna. Lubię sobie nią po prostu tam parę razy psiknąć. Nie żałujmy jej. I jestem ready! To tyle, jak na ranną pielęgnację. Potem jak robię makijaż, to nakładam jeszcze krem z SPF-em, a tak to na tyle z porannej pielęgnacji. Aha, jeszcze trzeba, słuchajcie, rozczesać włoski. Ja nie kombinuję, kurde, nie nakładam miliona kremów, no chyba że mi się chce, bo mam też takie dni, że mi się chce, wiecie. To robię maseczki, robię jakieś po prostu, no kremów, cudawianki, no po prostu tyle tego używam, ale w takie normalne dni, <laughs> kiedy mi się nie chce, to Robię to co dzisiaj, także pokazuję Wam to, co robię tak zwykle. Dobra, rozczesuję włoski i spinam je sobie w kitka i lecimy do kuchni. Przepraszam, zanim idziemy do kuchni, zanim idziemy tam sprzątać, to musimy się ubrać, także stawiam Was w szafie i odwieczny problem, czyli co ubrać. Nie mam pojęcia, co ubrać, jest dzisiaj mega gorąco. Lubię ten topik z Bershki, w ogóle te topy były w tamtym roku. On jest taki bardzo tutaj wycięty, ma takie fajne wycięcie, także on jest bardzo fajny, ale nie mogłam znaleźć innych kolorów. A, w ogóle kupiłam sobie nowe spodenki, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, nowe spodenki sobie kupiłam. W Sinsayu były z takimi cekinami. Mega fajowe. Albo mam też taki fajny różowy kombinezon, tylko jak w nim siedzę, bo on tutaj ma takie, wiecie, jak w nim siedzę, to tak dekolt się rozchyla mi i to nie fajnie wygląda. Albo jeszcze taki czarny komplet mam i chyba ubiorę ten czarny komplet, bo dzisiaj jeszcze jedziemy do mojego wujka na urodziny, zauważam moich rodziców, no i ja tam wiadomo, na chwilkę też przyjdę, więc ubiorę sobie ten czarny albo tą czarną sukienkę. Nie, czarny komplet, ten z Shein, zaraz wam pokażę, o co chodzi. O, tutaj mam go, on jest ze spódniczką i z takim topem, także ubieram się i wam się w nim pokażę. Ej, dobra, ja nie będę w takim komplecie sprzątać, chyba mnie powaliło. Dobra, to wiecie co, najpierw posprzątamy. <laughs> Ja nie będę w spódnicy sprzątać. Dobra, troszeczkę mnie poniosło. Dobra, krok pierwszy to jest ogarnięcie tutaj tego blatu. <laughs> Patrzcie na to. To jest drink w ogóle, to jest moje picie drinków. Ja tyle wypiłam i reszty już nie wypiję. To jak ktoś się pyta, czy ja piję dużo alkoholu, no to to jest odpowiedź, no. Kiedy mam drinka, to piję tylko tyle, więcej nie wypiję drinka. Trzeba tu posprzątać, więc sprzątamy. Tu jakaś kola z maka, też to wszystko trzeba wylać, wyrzucić. Kurde, jak śmierdzi. Ona już chyba tutaj z 2 dni stała. <laughs> Taka sytuacja, no co zrobić? To w ogóle do zmywarki. A, bo Boże, słuchajcie, ja wczoraj miałam wypadek. Wiecie, co się wczoraj stało? Lodówka, w lodówce wybuchł mi koktajl. Cała lodówka była w koktajlu, takim truskawkowym, białkowym, wiecie, o co chodzi, z cateringu. I cała lodówka w tym była. <laughs> I teraz mam pustą lodówkę, a to wszystko było w zmywarce, także muszę to wszystko powkładać, tylko Boże, jak to włożyć? To jest trudne do zrobienia. No nie, tak to nie wejdzie. Kurde, no nie, jeszcze perypetie z lodówką będziemy mieli, słuchajcie. No to nie chce wejść mi tutaj. <laughs> Poczekajcie chwilę. Dobra, następny krok to jest starcie blatu, chociaż tutaj nie ma nawalone nie wiadomo czego. To wszystko ścieram. Najpierw ścieram blaty, później dopiero odkurzam, bo to, co mam tutaj na blacie, to sobie strzepuję na podłogę, a później to wszystko odkurzam. Dobra, dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio, więc dzisiaj musi dom nam błyszczeć. Dzisiaj jadę na urodziny, jutro w ogóle w Aniołowie, bo tam mieszka moja rodzina, jest taki festyn rodzinny, chociaż wiecie, z rodziną to tylko <laughs> dobrze na zdjęciach, ale zajadę zobaczyć, co tam się dzieje. Blaty są starte, tak z wierzchu, proszę bardzo, więc teraz lecimy zetrzeć stoliczek. Patrzcie, mam przepiękne hortensje, ale pani mi w tej kwiaciarni i w tej hurtowni powiedziała, że hortensje to są bardzo niewdzięczne kwiaty. Patrzcie, jak uschły. No muszę wyrzucić te gałązki, które uschły, bo to nie wygląda dobrze. Zmieniałam im wodę, tak jak pani kazała, i powiedziała, że właśnie one są takie niewdzięczne. No i do wyrzucenia one idą. Bo takie, wiecie, uschnięte, no szkoda, bo bardzo ładne kwiaty, ale wiecie, nie ma co trzymać uschniętych kwiatów. Wazon jest z Homentu, jakby ktoś pytał. Dobra, tutaj jeszcze mam torebkę, zaraz to trzeba zanieść, spinki z Marka, kolczyki, tu korek, to do wyrzucenia idzie. Poczekajcie, ten świecznik to w ogóle te świecznik poprzekręcały mi się na każdą możliwą stronę. Muszę je trochę ułożyć. Pilot, to od mojego neona. Dobra, i musimy zetrzeć cały stoliczek. Trochę nam się pospało z tych kwiatków, muszę kupić jakieś nowe kwiaty. Ale w ogóle słuchajcie, taka różnica między kupowaniem kwiatów z Lidla, a właśnie z kwiaciarni z hurtowni, to zauważyłam, jest taka, może akurat ja trafiłam na taki egzemplarz, ale jak kupiłam kwiatki z Lidla, to stały mi 2 dni, całe 2 dni, naprawdę. A kupuję z hurtowni, to stoi mi po tydzień, dwa, ale może ja trafiłam akurat, chodzi mi dokładnie o goździki, wiecie? Bo goździki kupowałam w Lidlu. Może ja akurat trafiłam na taki egzemplarz właśnie lichy, ale strasznie krótko mi stały kwiatki z Lidla. No ale muszę kupić teraz jakieś. Kurczę, nie wiem jakie. Postawię ten wazon na razie i zobaczymy, jakie teraz kupimy. Czarny stolik w utrzymaniu, nie wiem, czy to widać, widać. To jest jakaś katastrofa, naprawdę. Jest przepiękny, bo przepięknie wygląda, ale jest katastrofa w utrzymaniu. Serio, trzeba po prostu z 3 razy dziennie go ścierać. Była ostatnio burza i wyniosłam poduszeczki i tą poduszkę od huśtawki do domku, także musimy to rozstawić. Patrzcie w ogóle na to. Ta huśtawka stała tutaj, nie? Patrzcie, jak mi ją wiatr przesunął. Do tej wnęki tutaj mi ją przesunął. Serio, ona jest ciężka. Ona jest przecież na... O, widzicie, na takich metalach. I patrzcie na to, ta huśtawka ma tutaj takie światełka, widzicie? To na całej są takie światełka i one były tutaj przymontowane, one są solarne i wiatr oderwał, o Jezu, pszczoła! <laughs> I wiatr mi oderwał to z tego kabla. Także no, powiem wam, wichura była niezła. Dobra, przesuwam tą huśtawkę. Powiem wam, nie wiem, jak to się stało, że ten wiatr mi ją odsunął, ale no... O! Dobra, jest, udało się. Dobra, słuchaj, czas poodkurzać teraz. Także odkurzamy. I tak się ubrałam na wuja urodziny. Proszę bardzo, widzicie, to ma tutaj taki jeszcze ściągacz. Tak wygląda komplecik, z Shein on jest. Już wam go pokazywałam w jakimś odcinku takim, jak przyszły mi te paczki. Bardzo fajny. Gorąco dzisiaj jest. Wiem, że ten top się można jeszcze tak tutaj go oplątać, ale ja go tak nie oplątuję, bo mi potem odstaje tutaj. Tak strasznie mi to odstaje, a wiecie, ja nie mam piersi, więc to wygląda dziwnie. Więc ja go sobie po prostu wiążę tak. Dobra, słuchajcie, biorę się za makijaż. Odpaliłam sobie teraz live'a. Więc tutaj sobie na live robię makijaż. Chcę dzisiaj zrobić taki mocniejszy, z okazji, że idziemy na to urodziny wuja, potem idziemy do fryzjera, moja mama robi kolor, a ja będę się czesać, więc chcę sobie zrobić chyba, wiecie, ładne loczki, więc malujemy się. Dobra, słuchajcie, robię sobie takie mocniejsze oczko, dałam sobie bronzer, tutaj cały czas mam live'a, także <laughs> dziwnie mi jest, bo tu mam live'a, tu YouTube'a, ale chcę sobie zrobić taką czarną, rozdymioną kreskę, także Sanderka, dziękuję za serduszko. <laughs> No widzicie, tu live, tu live, zapraszam was na mojego TikToka kinia.wiczynska i będę próbowała robić tą rozdymioną kreskę. Dobra, pomalowałam się, tak to wygląda, nie za mocno, nie za lekko, ale słuchajcie, ja mam takie już dziury tutaj w rzęsach, na końcówkach najbardziej, a ja bym chciała mieć dzisiaj taki efekt takiego, wiecie, kociego oka i kupiłam sobie ostatnio w Primarku, jak ktoś nie oglądał, to jeden z ostatnich odcinków to jest właśnie haul z Primarka, jest Victoria's Secret. Kupiłam sobie kępki do rzęs za 9 zł, taki zestaw razem z klejem. No i co, chcę sobie teraz trochę przykępkować te końcówki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także proszę sobie zapamiętać, tam, tam, dam, dam, dam.
No i dobra, doczepiłam sobie na końcówki, widzicie? Mam takie końcówki tutaj wydłużone i moim zdaniem to fajnie wygląda. Lepiej, teraz takie oko mam pełniejsze. I zużyłam dokładnie takich 6, a one są takie potrójne jakby. W Primarku, serio polecam, łatwo się to przyklejało i ładnie wyglądają. No i co, kochani, jest już kolejny dzień, ja już wróciłam. Chciałam się z Wami pożegnać i podziękować Wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli byście chcieli taką wieczorną, letnią rutynę, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku, także zapraszam do subskrypcji kanału. Buziaczki, pa!